pięć tysięcy złotych za nieprzestrzeganie uchwały antysmogowej. Od dwóch lat we Wrocławiu nie można palić w piecach paliwem najgorszej jakości. W ciągu czterech lat z miasta mają zniknąć wszystkie kopciuchy. W sezonie grzewczym to one są głównym źródłem smogu, który każdego roku zbiera śmiertelne żniwo. W mieście do likwidacji jest wciąż osiemnaście tysięcy kopciuchów. Wymienić je można bez wkładu własnego, korzystając jedynie z miejskiego dofinansowania. Maciej Biskup, zapraszam na program Zmień Piec.
Wystarczy udzielić pełnomocnictwa firmie, która zajmuje się montażem ogrzewania gazowego bądź ogrzewania elektrycznego. Ta firma, działając jako pełnomocnik najemcy, może podpisać w imieniu najemcy umowę z funduszem Kawka na finansowanie wymiany źródła ogrzewania. Może również załatwić formalności związane z dokumentacją projektową, po czym wykona wymianę źródła ogrzewania, zlikwiduje piec, zainstaluje nowe ogrzewanie. Finansować będzie tę pracę w międzyczasie z własnych środków. Na koniec rozliczy się z funduszem Kawka, otrzyma pieniądze, więc najemca, który da takie pełnomocnictwo, tak naprawdę nie musi w tym momencie nic robić. Fundusz Kawka zwraca do piętnastu tysięcy złotych, więc w przypadku na przykład wymiany ogrzewania na elektryczne ta kwota powinna wystarczyć, to znaczy za te pieniądze będzie można i zlikwidować swoje piece, i zamontować nowe ogrzewanie elektryczne. W przypadku ogrzewania gazowego wszystko zależy od rodzaju kotła, który chcemy zainstalować. Czasami te kotły są drogie, w związku z tym ta kwota może nie wystarczyć, wówczas trzeba będzie pewną kwotę dopłacić, ale na pewno nie tak wiele, jak uzyskujemy z funduszu Kawka Plus.
Za siedemdziesiąt procent pyłów zawieszonych w powietrzu, tak zwanych P M dziesięć i dziewięćdziesiąt cztery procent rakotwórczego benzoalfapirenu odpowiada tak zwana niska emisja, czyli to, czym palimy w naszych piecach. Uchwała antysmogowa dokładnie określa, czym i w czym możemy palić, a zatem czego nie można wrzucać do naszych przydomowych kotłów?
Nie wrzucamy y, różnych odpadów, które y, zrzucamy do koszy, tak? Y, typu y, opony, plastiki.
Nie wkładałabym plastiku ani szkła.
Przede wszystkim plastiku. Przede wszystkim.
Palenie węglem brunatnym, miałem węglowym, mułem, mokrym drewnem i śmieciami jest we Wrocławiu zabronione i surowo karane. Mandat może wynieść pięćset złotych, grzywna nawet pięć tysięcy.
Kontrolę przeprowadzają strażnicy miejscy na podstawie upoważnienia wydanego przez prezydenta miasta Wrocławia. Taka kontrola polega na sprawdzeniu fizycznie paleniska. Jeżeli stwierdzamy, że w palenisku lub obok znajdują się te rzeczy, które są zakazane, czyli odpady i one były spalane, wtedy mówimy o wykroczeniu. Za takie wykroczenie strażnicy nakładają mandaty i to są mandaty do pięciuset złotych. Także możemy kierować wnioski o ukaranie do sądu. Wtedy grzywna to już jest do pięciu tysięcy złotych. Takich kontroli w tamtym ubiegłym roku przeprowadziliśmy około pięciu tysięcy, nałożyliśmy prawie dwieście mandatów. Zgłaszamy Straży Miejskiej Wrocławia interwencje dotyczące spalania odpadów telefonicznie dziewięćset osiemdziesiąt sześć lub na adres mailowy interwencje małpa straż miejska kropka wrocław kropka p l.
W momencie, kiedy przychodzimy na kontrolę, a piec jest bezklasowy pierwszej, drugiej lub trzeciej klasy, informujemy mieszkańców o możliwości dofinansowania do zmiany pieca, którą należy wykonać do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wręczamy lub też naklejamy naklejkę na takowy piec z informacją, że ten piec należy wymienić do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wręczamy ulotki informacyjne oraz, y, udzielamy sz-, informacji na temat wymiany pieca.
Wymiana pieca na ekologiczne źródło ogrzewania to najlepszy sposób na poprawę jakości powietrza w mieście. Dodatkowo to sposób na uniknięcie kary grzywny, bo od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku palenie w kopciuchach będzie zabronione. Korzystając z miejskich dotacji nie tylko możemy wymienić piec bez wkładu własnego. Program Termokawka to nawet pięć tysięcy złotych na wymianę starych okien. Miasto oferuje także dopłaty do rachunków za ogrzewanie, a dla najemców komunalnych, którzy zdecydują się wymienić piec, zwolnienia z czynszu.